Zanim się obejrzycie, wypadną wam włosy, urośnie brzuch, wyjdą zmarchy, przybędzie lat. Zróbcie śniadanie, nie chcę, żebyście mnie widzieli takiego.
Co mu się stało?
E, z nim to tak zawsze. Dobra, zjedzmy śniadanie. Matko, ale wielka kupa.
Cicho, nie wyrażaj się! Wpakujesz nas w kłopoty!
Bardzo cię przepraszam, ale tak, to jest wielka, dymiąca, szara kupa.
Gumball, patrz! Spadająca gwiazda!
To nasza szansa! Życzenie! Chciałbym być dorosły.
Ja też.
Z tą gwiazdą to jakaś bójda. E!
Au!
Oszustka!
Dzisiejsza lekcja będzie o transformacjach ludzkiego ciała. Gdy dorastamy, hormony zaczynają zmieniać nasz wygląd.
Hej!
Zaczynają nam rosnąć wąsy i broda.
To ja za dwadzieścia lat, jak rozmawiam z sekretarką przez interkom.
Mięśnie robią się coraz większe.
A to ja jak głosuję.
Ekstra.
Liściki sobie wysyłacie?
Nie, prze pani.
W takim razie co to jest?
E, to my jako dorośli?
A więc to nawet na temat. Dobra, dalej, pryszcze. Cisza! Rzeczywiście to obrzydliwe, możecie kontynuować. Pryszcze lub krosty mogą wyskoczyć w każdej chwili. Wtedy powinno się je odkazić
Ej, co ty tu masz?
Co? Gdzie?
środkiem dezynfekującym,
Tu!
Co?
a następnie zakleić plastrem opatrunkiem.
To wygląda jak tłuste, żółte jajko. Nie, nie, raczej jak, właściwie raczej jak mały wulkan zakończony bańką.
Zrób coś z tym! Zrób coś z tym!
Czekaj, spoko, chwilka. Niech ja tylko... Mm,
Uff.
przyda się więcej małych kapeluszy.
Aaa!
Weź trochę wyluzuj.
Tobie to łatwo mówić! Nie masz czegoś takiego!
Hm, pewnie mam szczęście.
Aaa! O! Au! Ew. A!
Chyba już wszystkie. O, co się z nami dzieje?
Pewnie złapaliśmy zarazę.
Masz jakieś inne objawy?
Górna warga mnie swędzi.
Następnie pojawia się zarost na ciele i twarzy.
<laughs> Wyglądasz jak tajny gliniarz.
Ej, przestań! Pomóż mi!
<laughs> Dobra. Mama tak robi codziennie, a tata czasami.
Czuję się o wiele lepiej. Aaaa!
Przestań wreszcie wrzeszczeć!
Ale tu nie chodzi o mnie, tylko o ciebie! Wyglądasz jak mały wilkołak!
Nie, ja nie chcę! Wolałem, kiedy to się działo tylko z tobą!
E, chłopcy, nie chcę wam przeszkadzać, ale to damska toaleta.
Jasne, sorry! Trzeba coś z tym zrobić, bierz się do żucia.
Dobra, zaczynamy! Kompletujemy drużynę do zbijaka!
O nie, tylko nie zbijak.
Zaraz będzie po was.
Wiecie, o co chodzi?
Proszę, tylko nie w gło... A! A! Moje ucho!
Moja kostka!
A! A! Kola do kręgli?
<laughs> Ła!
Dosyć!